Witam wszystkich bardzo serdecznie. To ja, najbardziej family friendly twórca na Neptunie, czyli Mateusz MrM Wielgus, a to program gamingowy. Często wspominałem o tym, że było coś takiego jak wielki kryzys gier wideo. W zasadzie na dwa odcinki to wspomniałem aż raz, czyli 50% odcinków było co najmniej jedno wspomnienie o tym. I dzisiaj przyjrzymy się, czym naprawdę ten kryzys był. Bardzo często jest on tożsamy z wydaniem gry E.T. Zobaczymy, czy rzeczywiście E.T. było zamachem na gry wideo, czy było po prostu katastrofą i w jaki sposób doszło do dziwnej ekshumacji po latach. Słownictwo oczywiście zupełnie przypadkowe. Zapraszam do odcinka o kryzysie gier wideo. W 1982 roku światło dzienne ujrzał film Stevena Spielberga pod tytułem E.T. Był to wówczas wzór dobrego rodzinnego kina. Opowiadał on historię kosmity, który dotarł na Ziemię. Jego statek kosmiczny się zepsuł, a na domiar złego jego tropem podążają agenci specjalni. Schronienie daje mu młody chłopczyk, Eliot, którego relacja z kosmitą doprowadzała swego czasu tysiące ludzi do płaczu. Film okazał się być hitem, więc nic dziwnego, że chciano z E.T. zarobić jak najwięcej. Grę tworzyło i wydawało Atari, gigant branży. W zasadzie to właśnie Atari przez wiele lat pchało tę branżę do przodu. Twórcy podjęli się karkołomnego zadania. Mieli stworzyć grę o przygodach E.T. w zaledwie kilka tygodni. Czemu taki termin? No a żeby zdążyć przed świętami, bo to właśnie jako prezent na gwiazdkę E.T. miało mieć wówczas największe branie. No i udało się. W grudniu 1982 roku na konsolę Atari 2600 pojawiła się gra E.T. I co? Z miejsca została zjechana przez krytyków i graczy? No właśnie nie. Gra cieszyła się ciepłym przyjęciem i w niejednym domu prezent gwiazdkowy składał się właśnie z kartridża z tą grą. Ludzie kupowali, grali, ba, sam Steven Spielberg, reżyser filmowego pierwowzoru, powiedział, że podoba mu się rozgrywka. Gra w grudniu 82 i w styczniu 83 była jedną z czterech najlepiej sprzedających się gier wideo. Można powiedzieć, że wszyscy gracze byli w pewnego rodzaju transie, z którego powoli zaczęli się wybudzać. Pierwsi byli recenzenci. Gazeta PC World nie zostawiła na grze suchej nitki. Stephen Kent na Seattle Times skrytykował absolutnie każdy element gry, zarówno oprawę graficzną, która już w 82 była przestarzała, nudną i ciężką rozgrywkę, zresztą gra polegała na zbieraniu części statku, jednak respawn wrogów nie raz, nie dwa doprowadzał graczy do szału.
Fabuła gry była nijak związana z fabułą filmu, w związku z czym fani pierwowzoru zbyt pocieszeni nie byli. Gra została jedną z najlepiej sprzedających się gier na Atari 2600, bo sprzedała się w ilości 1,5 miliona egzemplarzy. Gdzie więc jest problem? Atari zakładało sprzedaż na poziomie 5 milionów. Ponadto gra zaliczała coraz więcej zwrotów, a Atari zaczęło tonąć w długach. Nie licząc strat związanych ze zwrotami, gargantuicznej ilości dolarów zostały utopione w reklamie i w licencji. Tak ogromne straty doprowadziły do potężnego kryzysu w Atari. Straty na poziomie setek milionów dolarów, masowe zwolnienia, ciągłe zwroty gry miały swoje odniesienie w całej branży. W końcu, jak wspominałem na początku, Atari było studiem, które na dobrą sprawę tę właśnie branżę tworzyło. Jednak czy upadek nawet takiego giganta pociągnąłby od razu całą branżę na dno? No niekoniecznie. Tutaj przyczyn upadku branży gier wideo było znacznie więcej. Wystarczy jedynie spojrzeć, jak wówczas wyglądał rynek gier. Biznes growy okazał się być na tyle lukratywny, że rynek zalewały biedagierki. Absolutnie tragiczne produkcje. Wychodziły one tak masowo, że w pewnym momencie ciężko było w sklepie znaleźć grę choćby przyzwoitą. Rocznie wychodziły setki gier i mówimy tu o początku lat 80. Taki napływ bubli doprowadził do sporych strat. Studia bankrutowały. Ludzie zwracali tysiące gier, a producenci z braku laku jedyne co mogli robić, to obniżyć ceny gier z 40-50 dolarów na 5 dolarów. Sprawiło to oczywiście, że biznes growy dla sklepów przestał być jakkolwiek opłacalny i większość takich właśnie sklepów uznało, że gry wideo to jedynie przemijalna moda. Usuwały je ze swoich półek i w tym właśnie wielka rola była gry zwanej jako E.T., bo zapowiadana była jako niewiarygodnie wielka rewolucja, a okazała się być szrotem zwracalnym przez klientów. Więc na logikę, jak tu można topić kasę w przemyśle growym, skoro właśnie największe hity się tak bardzo zwracają. Poza tym, że gry przestały być dla graczy atrakcyjne, ten sam los spotkał nagle konsole do gier. A to wszystko za sprawą nowego superkomputera, zwanego również jako Commodore C64. Reklamował się on bowiem hasłem: po co kupować dziecku konsolę, która odciągnie je od nauki, skoro możesz kupić komputer, który przygotuje je do koledżu. Czy to zadziałało? Miliony ludzi poszły za hasłem Commodora i przerzuciły się na komputery. A zatem teraz już nie tylko gry, ale i konsole tracą użytkowników w zastraszającym tempie. Co, umówmy się, źle idzie w parze z ogromną nadprodukcją gier wideo. Złego PR-u branży nadała też akcja Atari, akcja mająca związek z wtopą zwaną również wcześniej jako E.T.
Media w całym świecie zaczęły publikować informacje, jakoby nadwyżki kartridży z tą grą, czyli właśnie z E.T., miały być pochowane pod ziemiami Nowego Meksyku. Czy to prawda? O tym nieco później. Póki co mamy głęboki kryzys branży gier wideo. Jak głęboki był to kryzys? Rynek gier wideo w 1983 roku warty był około 3,2 miliarda dolarów. Natomiast w roku 1985 warty był on zaledwie 100 milionów dolarów. Kryzys był ogromny, a na branżę spadła istna bomba atomowa i skutki tej bomby atomowej załagodzili dopiero, o ironio, Japończycy. Najpierw tworząc nową konsolę zwaną również jako Nintendo Entertainment System, w Polsce królowała podróba tejże, czyli Pegasus. Konsola ta była nowocześniejsza, miała zdecydowanie więcej możliwości i, co tu dużo mówić, mocy niż jakakolwiek inna maszyna będąca aktualnie na rynku. Zaczęła się trzecia generacja sprzętowa i zaczęła się z przytupem, bo z kraju kwitnącej wiśni oprócz nowej superkonsoli przyfrunęła też nowa supergra, zwana również jako Super Mario Bros. Ta wstąpiła i odmieniła oblicze konsol. Tych konsol. Na sam koniec wróćmy do E.T. Wieść o tym, że niesprzedane gry zakopano, traktowano raczej jako legendę miejską. Takie robienie sobie jaj z Atari. W 2013 roku tym jajom postanowiło się przyjrzeć przedsiębiorstwo Fuel Industries. Rozpoczęto prace wykopaliskowe i odkryto masową mogiłę kartridżów zakopaną w latach 80. przez Atari. Ekshumowano miliony gier, około 30% z nich to właśnie E.T. Resztę stanowiły inne wtopy Atari, których wówczas nie było wcale tak mało. Mamy rok 2024, prawie 40 lat po premierze E.T. Gra ta jest A. Uznawana dalej za najgorszą, jaka kiedykolwiek powstała, B. W pełni odpowiedzialna za kryzys gier komputerowych i moim zdaniem nie ma dowodów na to, że E.T. wiedziało o kryzysie. <clears throat> Miałem na myśli bardziej, że jedna gra w pojedynkę nie miała za bardzo takiej mocy, nawet nieważne jak słabo by się sprzedawała, żeby zniszczyć cały rynek gier. I mam cichą nadzieję, że z tym wnioskiem nikt dyskutować nie będzie. Postarałem się wykazać, że było zdecydowanie więcej czynników, które doprowadziły do tego, że branża upadła. Oczywiście E.T. miało w tym jakąś rolę, ale do dziś E.T. jest w rankingach najgorszych gier stawiana na samym szczycie i opisywana jako ta gra, która zrujnowała rynek gier wideo. No ale właśnie, czy E.T. jest naprawdę takie najgorsze? Moim zdaniem nie. Fakt, jest wkurzające, nudne, mierne audiowizualnie, ale na tle niektórych perełek z okresu kryzysowego nie jest wcale najgorzej. Jasne, E.T. to nie był nigdy godny odpowiednik filmowego hitu, to nie była nigdy też gra na długie godziny, ale no mogę wam obiecać, że w ciągu tych 40 lat wyszły setki, jak nie tysiące zdecydowanie słabszych gier.
Być może kiedyś taki ranking nawet zrobię, ale na razie nie chcę niczego obiecywać. Czy E.T. jest grą słabą? Każdy może się za darmo przekonać, nawet teraz, bo gra jest w pełni zemulowana i jest dostępna w internecie. W takim razie ja nie będę zabierał więcej czasu, radzę samemu się zapoznać z tą grą i widzimy się w następnym odcinku programu gamingowego. Mateusz MrM Wielgus, trzymajcie się.